Ok, lecimy dalej z tematem teczki. Teraz pokażę Wam pracę, którą robiłam na podstawie wymogów uczelni poznańskiej. I radzę Wam się tym zainteresować, jeśli Wasza uczelnia ma takie wymagania, no to trzeba zacząć się przygotowywać. Jeśli nie ma, możecie popatrzeć na inne uczelnie i co one tam mają do zaoferowania. Więc lecimy z pierwszą dużą pracą. To jest na B jeden ołówek i to jest martwa natura. Tutaj jest naprawdę dużo różnych rzeczy. Trochę się do tego przyczepili, więc nie polecam Wam dawać tyle elementów. No ale przeszło, przeszło. Tutaj natomiast widzicie lekką wariację, dlatego że jest to węgiel i tutaj specjalnie są wypożyczone eksponaty z muzeum, żeby było trochę ciekawiej. No i to jest y, kołowrotek, manekin, też martwa natura, także nie ma co dużo mówić, również format B jeden. Y, tutaj moja pierwsza tak duża praca malarska i to jest mniej więcej ta sama kompozycja, tylko tutaj jest parę rzeczy zmienionych. To jest zrobione w kolorze akryl na